Barbara Weise. Olinka. Mała Olinka ma smutną minkę. Misia nie lubi, lalki nie tuli. Wierci się, złości, babci nie słucha, chociaż w majteczkach pieluszka sucha. Nagle gwiazdeczki rozbłysły w oczkach. Mama butelkę cieplutką daje. Chwyta rączkami, buźkę otwiera, pije zdrowiutkie, bielutkie mleczko. Teraz Olinka z wesołą minką słucha bajeczki razem z laleczką. Baśniowe dzieje babcia jej czyta. Maleństwo senne oczka zamyka.